Witamy złotą medalistkę Młodzieżowych Mistrzostw Polski, Martyna Jancelewicz. Dawno, dawno nie mieliśmy okazji rozmawiać. Powiedz, co tam u ciebie, Martyna? O medalu za chwilę pogadamy.
U mnie trochę zmian, ale w, głównie po staremu. E, co mogę powiedzieć więcej? No przyjechałam odwiedzić stare śmieci, e, poczuć troszkę jak to, jak to było w ringu. E,
No chyba dobrze się tu czujesz.
w porządku. Bywało lepiej, e, ale bo też jest taki etap, wiadomo, niezbyt pewny, ale, ale mimo wszystko emocje są fajne i brakowało mi tego.
No właśnie, i co, jak to będzie wyglądało dalej? Będziemy się częściej widywać? Jakie są plany, jak zdrowie przede wszystkim?
E, obawiałam się takiego <laughs> pytania, bo ciężko mi na nie odpowiedzieć. E, czas pokaże, co, co, co tam, jaki scenariusz jest dla mnie napisany, e, bo właściwie, no zdrowotnie na pewno muszę się jeszcze podszlifować. Tak jak mówię, chcieliśmy skorzystać z okazji, żeby e, przyjechać troszkę, mm, troszkę poboksować i sprawdzić, czy ja to w ogóle jeszcze czuję, bo to nigdy nie wiadomo, ale, ale jest fajnie, jestem zadowolona.
Poboksowo. No to ja się cieszę, cieszę się, że są te emocje, że ten ring cię ciągnie.
Ja też się cieszę, bo myślałam, że ta miłość kiedyś wy-, wygaśnie, ale chyba nie tak.
Trzykrotna medalistka nie może, złota Mistrzostw Europy nie może tak wygasnąć.
No dokładnie, jeszcze teraz, nie wiem, z ośmiokrotna Polski nie liczyłam dawno, <laughs> ale, ale coś koło tego będzie.
No właśnie.
No fajnie to smakuje, no co ja mam powiedzieć.
Trzymam mocno kciuki, żebyśmy się częściej widywali.
Dziękuję.